Dzień dobry Państwu. Dziś opowiem Państwu o bardzo ciekawej postaci, mianowicie o Łesi Ukraince.
No tak, tylko ty opowiesz.
Tak, tylko ja, Wiktorio.
<laughs>
<laughs> Nie, szanowni Państwo, mamy tu przedstawicielkę, prawda?
Znaczy jeszcze inaczej. Dzień dobry, nazywam się Viktoria Martinovich. Tutaj koleżanka bardzo starała się mnie przedstawić.
<laughs>
<laughs> No, to jest tak, że jeżeli chodzi o moje pochodzenie, to w połowie jestem Ukrainką, tylko że krymską Ukrainką, czyli troszeczkę mam krwi greckiej, tureckiej, jakiekolwiek.
Tak.
Natomiast to jest tak, że przez 5 lat mieszkałam na Krymie i wtedy zakochałam się, zauroczyłam się na maksa w literaturze ukraińskiej i dlatego właśnie też przekazałam tę miłość, mam nadzieję, myślę, że tak, tutaj Katarzynie Kroczyńskiej. I dlatego dzisiaj opowiemy o najbardziej znanej ukraińskiej poetce, wybitnej osobowości, bardzo silnej kobiecie, o Łesi.
Czyli o Łesi Ukraińce, czyli jak być wielkim po ukraińsku.
Ukraińską.
Urodziła się w 1871 roku, zmarła w 1913. Jej rodzina była z pochodzenia szlacheckiego, mianowicie herbu Korczak. Jej wujkiem był historyk i językoznawca.
A mama też była poetką i pisarką, też zajmowała się literaturą.
Tak.
I jej mama to Olena Pcilka, czyli też bardzo znana postać w ukraińskiej literaturze, ale nie aż tak znana jak Łesia Ukrainka, czyli udało jej się przebić swoją mamę, mimo to, że mama była wybitna.
Zaczynała swoją karierę w czasopiśmie Zoria, czyli stworzyła kilkanaście dramatów, m.in.
Gwiazda.
Don Juan Ujarzmiony, Kasandra czy dramat Orgia. Jej utwór Pieśń lasu uważany jest za najlepszy jej dramat. Przetłumaczyła również na język ukraiński Homera, Byrona i Mickiewicza. W 1902 roku...
Jeszcze Hugo też tłumaczyła.
Tak, to prawda. W 1902 roku przetłumaczyła na język ukraiński dzieło Marksa Dzieło Marksa, czyli Manifest Komunistyczny, za co przez Białą Gwardię została zamknięta w areszcie domowym. Chorowała na gruźlicę kości.
Jeszcze troszeczkę na temat marksizmu, to jest tak, że ona umarła przed tym, jak rozpoczęła się pierwsza wojna światowa, no i już wiadomo, tym bardziej przed rewolucją i ona była za tymi ideami, żeby była równość. To też jest tak, że mimo to, że pochodziła z takiej szlacheckiej rodziny, z arystokratycznej, dykcie wróć, rodziny, to ona bardzo przejmowała się losem chłopów, losem zwykłych ludzi i dlatego była aż tak bardzo za tą ideą. Ona jeszcze nie wiedziała, że to jeszcze nie było wtedy ani Związku Radzieckiego, ani nic z tych rzeczy i nie wiedziała, czym się skończy dążenie za tą ideą. Ona po prostu chciała dla wszystkich ludzi dobrze.
I jej podobizna jako jedynej kobiety istnieje na banknocie 200 hrywien.
Tak.
Tak. Chcemy jeszcze powiedzieć, nie wiem, czy Państwo znają taką polityk.
Julia Tymoszenko, która zapożyczyła, tak, jeżeli chodzi o jej wygląd, to ona zapożyczyła właśnie ten warkocz, taki dookoła głowy.
Wiktorio, powiedz.
Właśnie to była jedna z fryzur Łesi Ukrainki, ponieważ Łesia Ukrainka w ogóle uwielbiała takie słowiańskie typowo fryzury. I często nawet nieraz jak się zobaczy portrety Łesi Ukrainki, to można zobaczyć, że tutaj ma taki warkocz dookoła.
Chorowała, prawda? Bardzo mocno.
Chorowała bardzo mocno, najbardziej mocno na gruźlicę kości. I przez tę chorobę ona świetnie grała za dziecka na pianinie, ale później już nie mogła właśnie przez tę chorobę.
I pierwszy wiersz, który napisała, miała 9 lat wtedy i ten wiersz nazywa się Nadzieja. Znała też paręnaście języków, prawda?
Tak, znała ukraiński, rosyjski, polski, znała łacinę, znała starogrecki, angielski też wiadomo, of course, niemiecki. Jakie jeszcze? Co tam? Przecież ty masz notatki, tak?
<laughs>
<laughs> Posłuchasz, czytaj, jakie miała, <laughs> jakie znała dokładnie.
Tak, no czytam, też czytam. Co teraz powiemy o miłości może Łesi Ukrainki?
Są przeróżne mity. Gdzieś się nawet mówi, że lubiła nie tylko facetów.
Tak jak o naszej Marii Konopnickiej, że coś miała do czynienia z Marią Dulębianką, prawda?
Tak. Jeżeli chodzi o męża Łesi Ukrainki, to to jest niesamowita historia.
Tak?
On miał na imię Klement Kwitka i ona go poznała tak, na uczelni, gdzie on był na pierwszym roku.
Na uczelni.
I ona tam właśnie czytała i mieli wspólne spore zainteresowanie ludowizną, folklorystyką. No i
Czyli Łesia Ukrainka była wykładowczynią, rozumiem.
ona nie była wykładowczynią, ona była tam zaproszona.
Okej, dobrze.
Zaproszona, żeby... Już zresztą nie pamiętam, czy to miała tam wykład, czy po prostu miała przeczytać swoje twory.
Czyli po prostu zachwycił się nią, a ona nim, ponieważ połączyła ich miłość do literatury, poezji i chemia.
Ale jak najbardziej połączyła ich jednak miłość do ludowizny i folklorystyki.
Mhm.
To było tak, że ten Klement Kwitka, on nie miał pieniędzy i mama Łesi Ukrainki, która była kobietą z takim charakterkiem, i to właśnie ona wychowała Łesię na taką kobietę, że na taką osobowość, że możesz pokazywać swoje uczucia w swoich utworach, ale nie na ludziach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby nie było ciężko, nie płacz. I można by pomyśleć, że ten młody Klement Kwitka, ponieważ mama Łesi Ukrainki nazywała go, obrażając nawet żebrakiem i różne takie rzeczy mówiła, to można by pomyśleć, że skoro on nie miał pieniędzy, a ona od niego 9 lat starsza, jeszcze cała taka chora, to może faktycznie chodziło mu nie o folklorystykę i jakaś tam chemię i coś tam, jak tutaj Kasia pięknie opowiada, a może chodziło, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi.
O pieniądze.
Ale nie. Dlaczego nie? Dlatego, że mama Łesi Ukrainki była przeciwko temu, żeby był ten ślub.
Mhm.
No i wtedy Łesia Ukrainka zrzekła się całego majątku, całego spadku, całych pieniędzy, wszystkiego się zrzekła, co mogła dać jej rodzina.
Mhm. Mhm.
I wzięła ślub z tym Klementem Kwitką.
Mhm.
I on, mimo to, że on nie miał pieniędzy, to on i tak własnym kosztem sprzedawał wszystko swojego, co tylko mógł sprzedać, żeby ją leczyć.
Mhm.
A też warto dodać, że w ostatnie lata jej życia
Mhm.
właśnie jeszcze choroba nerek dołączyła do tej gruźlicy kości i to taka choroba, której nie dało się wyleczyć, przynajmniej w tamtych czasach.
Co powiemy o jej dziełach?
Jej największe dzieło?
Pieśń lasu. Znajdą Państwo na Wikipedii w języku polskim.
Tak.
Porozmawiamy o jednym z dramatów Łesi Ukrainki pod tytułem Opętana.
Tak, Opętana, czyli w języku oryginalnym, czyli w ukraińskim on się nazywa Oderżyma. W sumie to nie dramat, tylko dramatyczny poemat.
Mhm.
Nie ma tego utworu w języku polskim, niestety. Główną bohaterką to jest Maria Magdalena.
Tak, Maria z Magdali.
I to jest ciekawe, że ona tutaj nie jest pokazana jako jakaś święta, tylko ona jest pokazana Jak po prostu człowiek, który ponad wszystko chce najlepszego dla swojej ukochanej osoby. Ona po prostu, wiesz, no kocha Jezusa.
Jak kobieta mężczyzna.
Maria siedzi, patrzy, jak Jezus się modli i nie może przestać myśleć po prostu o tym, jaki on jest samotny. I nie może też przestać myśleć o tym, co on dostanie. I ona prosi go o to, czy mogłaby cierpieć zamiast niego. Ideą jest to, żeby uratować go przed samotnością, a jego ideą jest to, że on miałby cierpieć za wszystkich, przy tym nikt nie miałby cierpieć za niego.
Tak.
On uważa, że ona go nie rozumie i nie rozumie jego idei, skoro chce dawać mu jakąkolwiek ofiarę.
Tak.
Natomiast ona nie chce, żeby on cierpiał dla niej i uważa, że on nie rozumie po prostu tego, że ona go naprawdę kocha. I on w modlitwie prosi swoich uczniów, żeby się obudzili, a to jest noc i no nie ma co się dziwić, uczniowie śpią. No i wtedy jest przełomowy moment, ponieważ ona zaczyna nienawidzieć nie tylko już...
Zarówno jego wrogów, ale również jego przyjaciół.
Tak. Tak. I niby tym się oddala jeszcze bardziej od niego, ponieważ on kazał wszystkich kochać, nawet swoich wrogów.
Tak.
Jak już on zostaje ukrzyżowany, oczywiście na Golgocie nie ma nikogo, tylko ona jest smutna, ponieważ ona uważa, że on wybaczył wszystkim oprócz niej, ponieważ ona miała i nadal ma w sobie nienawiść.
Tak, na Golgocie.
Ona spotyka kobietę, która również uwierzyła w Chrystusa, Joannę, tak,
Joannę. Joannę, tak.
która jej mówi, że jednak on zmartwychwstał. Maria na początku nie chce uwierzyć, bo ona uważa, że już na zawsze zostanie sama, niezrozumiana przez nikogo. No i idzie do jednego takiego starca zapytać się, czy to prawda.
Tak.
On jej to potwierdza, ale i mówi jej, że Jezus zmartwychwstał, że Jezus przelał swoją krew za nas wszystkich, na co ona odpowiada, zaprzecza mu i mówi, że nie, właśnie za mnie krwi nie przelewał, ponieważ ja w sercu miałam nienawiść i ta moja nienawiść uratowała mnie przed tym grzechem, żeby przelał za mnie krew.
Tak. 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 Właśnie.
I wtedy ich akurat podsłuchują. Kto podsłuchuje?
Podsłuchuje ich pretorianin, prawda?
Tak.
I członek Sanhedrynu. Maria Magdalena wszystkich przeklina.
Wszystkich przeklina i za to zostaje ukamienowana.
I kończy się to tym ukamienowana.
Bo każdemu z nich chodzi, co jest ciekawe, o miłość i o sprawiedliwość.
Tylko w jego zrozumieniu sprawiedliwość to jest, kiedy kochasz zarówno i wrogów, i przyjaciół tak samo, i tych, kogo znasz, i tych, kogo jeszcze nie znasz, i każdego kochasz tak samo. W jej zrozumieniu sprawiedliwość to nie jest sprawiedliwe, że on cierpi za wszystkich i daje wszystkim w zamian zbawienie, spokój, a sam dostaje tylko cierpienie. Chce uratować go przed samotnością,
Ale zobacz, uratuje go przed samotnością, a na końcu i tak jest sama.
a na końcu tak zostaje sama, ale w sumie udało jej się, bo on został zabity za swoją ideę i ona w sumie też, bo została ukamienowana.
Tak. W sumie ten utwór można nazwać trochę ekstatycznym. Nie wiem, czy użyłam dobrego słowa.
Może, może, może.
Posmak obłędu, nie?
Tak.
Co to jest tak naprawdę?
Tak, warto wspomnieć o tym, że Łesia Ukrainka napisała ten utwór w bardzo straszną dla siebie noc, bo ona miała takiego przyjaciela, on też był marksistą, też był za równością.
Ideo, ty nad poziomy wylatu.
I właśnie siedząc przy nim umierającym w jedną noc, ona właśnie pisze ten poemat dramatyczny. Dla mnie Łesia Ukrainka to jest taka postać, która nigdy się nie poddawała. I tego możemy się od niej nauczyć, bo miała straszną chorobę, gruźlicę kości, chorobę nerek, której nie dało się wyleczyć. Miała surową matkę, też bardzo bliska jej osoba umarła. I sporo miała ciężkich takich sytuacji w życiu, a mimo to znała ogrom języków. Mimo
Miłowała po prostu naukę. Miłowała naukę.
tak, miłowała naukę. I wtedy jeszcze też nie był rozwinięty tak, aż tak bardzo feminizm, jak teraz na przykład.
Tak.
I też prawa kobiet nie były równe z prawami mężczyzn.
Mhm.
A poza tym nawet własny ojciec, ojciec Łesi Ukrainki, to on też był przeciwko temu, żeby Łesia Ukrainka rozwijała się jako poetka, pisarka. Tak.
Dobrze. Dziękujemy bardzo i zapraszamy na kolejne wywiady.
Dziękujemy.